Czy pamiętacie Państwo, jak przed kilkoma laty wyglądał strych starego szpitala w Pucku, który był totalną graciarnią? Zobaczcie efekty.
O, dzień dobry panie starosto.
Panie ordynatorze, proszę powiedzieć, co tutaj teraz będzie.
Witam serdecznie w naszej tutaj przestrzeni. A, tutaj generalnie można powiedzieć, że to takie następne rozwój szpitala przez duże R. Tak? Dzięki, dzięki temu, co tutaj udało się zrobić, czyli tej kompleksowej przebudowie tego naszego pięknego szpitala, który, który jest piękny, funkcjonalny, nowoczesny, wraz z poszerzaniem oferty leczniczej idzie też szkoleniowa oferta. Tak?
I tu będziemy się szkolić.
I tutaj, tutaj będziemy się szkolić, tutaj będą szkolenia nie tylko dla takie wewnętrzne, wewnątrz szpitala dla personelu, z ratownictwa, z pierwszej pomocy, ale też z racji prężności, z jakim się szpital rozwija, będziemy tak zwanym Center of Excellence czy Teaching Hospitals, który się chodzi o uczelnie medyczne, dla firm, które czy to z działki ortopedycznej, małoinwazyjnej, czy też z ogólnochirurgicznej, tak jak to już pan też wie, rozwijamy się, idziemy, będzie chirurgia bariatryczna, chirurgia przepuklin, to jest na wysokim poziomie. Duże firmy chcą, żebyśmy byli dla nich wyłącznym na Europę centrum szkoleniowym, więc takie <laughs> pomieszczenie, taki, taka infrastruktura jakby wpisuje się w, w, no powiedzmy, w potrzeby i w D N A tego szpitala, który, który zawsze szkolił.
Potrzeby szpitala. Drodzy Państwo, to co się udało tutaj zachować, to nowoczesny strych, ale to, co nas bardzo cieszy i tutaj staraniem pana Kamila i wielu pracowników udało się stare elementy zachować i to jest tylko połowa tego strychu, bo druga część
Tak, to jest, to jest, to jest tutaj ta taka nowoczesna, przeznaczona na dalszy rozwój, dalsze prężne, że tak powiem, e, wspomaganie i też uczenie, bo to jest najważniejsze, co warto podkreślić. Będziemy, że tak powiem, teaching hospital, czyli tak jakby uczelnie medyczne. Będziemy uczyć studentów, mówiąc krótko, no. W, w naszych, że tak powiem, tym co umiem, czyli pediatria, chirurgia, choroby wewnętrzne, tak? Więc jakby to jest kolejny, kolejny niebagatelny, wielki krok dla rozwoju. Ale to jest tylko pół tego strychu. Druga część to jest część, która też jest odpowiedzialna za komfort pracy, jak i em, dobre powietrze, a wiemy, jak było kiedyś w kowidzie, filtry i tak dalej. Mamy poddzielane tutaj e, strefy, które są niezależnie wentylowane, czyli w budynku, który ma sto lat, mamy ultranowoczesność praktycznie szpitala, można powiedzieć, zakaźnego.
to jest, proszę Państwa, druga część strychu. Tam była salka konferencyjna, a tutaj jest techniczna. Panie Kamilu, co tutaj?
Tutaj, no generalnie, tak jak pan starosta powiedział, ultranowoczesny system wymiany powietrza, filtrowania powietrza, ogrzewania, no generalnie wszystko. Serce dobrej, <laughs> można by powiedzieć, atmosfery w szpitalu, ale, ale to byłoby trochę nadużycie. Generalnie Ta część jest odpowiedzialna tylko za blok operacyjny, tak? Wydaje się, że to jest duże w porównaniu do całej reszty, ale to jest tak jakby najwięcej musi być wyfiltrowane, największe, że tak powiem, czystość powietrza, parametrów trzymania wilgotności, tempa nawiewu, wymiany ilości, więc jakby to jest, to jest odpowiada tylko za blok operacyjny i sale pooperacyjne, a tutaj mamy trzy sekcje odpowiedzialne za niezależne, y, odpowiedzialne za wentylację oddziału chirurgii, od, tak jakby części oddziału chirurgii, w której ewentualnie możemy izolować pacjentów. Jest to zupełnie niezależna wymiana powietrza i dolna część z też filtracją, i, znaczy wymianą powietrza i wentylacją w obrębie tutaj strychu, który tam żeśmy mieli okazję zobaczyć.